Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku wyzwań. Tym razem jest ze mną hokeista, który zaraz stawi mi czoła inaczej, bo Queen's Park Rangers wybrał, ja wybieram Machaczkałę. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, zarządzamy zespołem, wiecie, kto tu jest? No tak. Eto'o, na którego liczę najbardziej w tym meczu. Dobra, Willian, zobaczmy. Jesteś szybki, okej. To lubię. Ale jest też Traore, który jest duży. Ale Boussoufa jest szybki. Dobra, to Boussoufa idzie na razie, a ja lubię prędkość, także zostawimy to tak, jak jest. Dobra, jestem gotowy. No to zaczynamy. Zobaczymy, jak wszystko się potoczy. Kurde, deszcz, nienawidzę deszczu. O, Remi, Remi. Już widzę, że jest. Dobre podanie do naszego zawodnika. O! Ależ to była akcja! Szkoda, że mu zabrał tam piłkę. Tamten by najprawdopodobniej wykorzystał sytuację. Oj, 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 nie wyszło. I teraz Achmedow. Eto. Eto. Eto! Ależ uderzenie Eto. Ale źle to zrobiłem. Masakrycznie źle. Jestem z siebie niezadowolony. O, ale to wychodził sam na sam. A szkoda, szkoda. Nie! Ja to nie wierzę w to, co zrobiłeś. Jak mogłeś tego nie trafić? Czy jak ja mogłem tego nie trafić? No ale to już na marginesie. O, nieprzyjemnie. Teraz Queen's Park zaczął atakować na bramkę. Nie. Uff. Było blisko, muszę przyznać. Uff, było blisko. O, Willian, Willan, Willan. Nie, ale się dałem zrobić. Masakra. O, rzut wolny. Uwaga, Eto. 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 Eto nie. Ho, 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 ho! 66. minuta. Samuel Eto'o, po to właśnie się go kupuje. Znaczy, no tu w tym wypadku wybiera, bo nie jesteśmy w Ultimate Team, ale brama, idealnie. Idealny rzut wolny w wykonaniu Samuela Eto'o. Jest nieźle.
To ale uderzenie z pola karnego. Bardzo dobre. I jakiś Julcelli. Julcelli, Julcelli, jak mogłeś tego nie trafić? I przód. O. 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 Nie wyszło. No i moi drodzy, kończymy rozgrywkę. Piękny gol z rzutu wolnego Samuela Eto'o. I Machaczkała wygrywa 1-0 z Queen's Park Rangers. No, ciężko było, ciężko było, ale udało się na szczęście, no nieszczęście dla hokeisty. Ale ja swoją pasę utrzymuję. Unbeaten. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.